Znajdujemy się na zaporze Besko w miejscowości Sieniawa w województwie podkarpackim. Zainstalowaliśmy wewnątrz zapory turbinę Francisa z generatorem 75 kW, który będzie pracował na potrzeby tej zapory, a nadwyżki z produkcji będą oddawane do sieci PGE Dystrybucja. Integralną częścią całego hydrozespołu są dwa zawory biologiczne i jeden zawór kierujący wodę na turbinę. Zawory te muszą działać naprzemiennie, gdyż rzeka cały czas musi płynąć i minimalny przepływ tutaj wynosi 300 litrów na sekundę. Hydrozespół posiada szereg czujników pomiarowych, zarówno analogowych, jak i cyfrowych, które pozwalają algorytmowi zaimplementowanemu w sterowniku PLC w taki sposób regulować hydrozespołem, aby maksymalnie wykorzystać panujące warunki hydrotechniczne. W razie jakiejkolwiek awarii czy odstawienia przez personel obsługi hydrozespołu zamyka się zawór turbiny i równocześnie otwiera się zawór biologiczny, ze względu na to, że przepływ musi być stale utrzymywany.